Siema, siema, z tej strony Rekin, witam was w kolejnym odcinku Pokémon. Niestety nie miałem fuksa nagrać Pokémonów, więc musiałem przełożyć Escape. Może nie będzie Escape'ów, bo nie mam już do tego fuksa. Ale nie będzie Football Generation, tylko Superstar. Chciałem już to powiedzieć w moim Escape'ie, ale były faile i nie mogłem. Dobra, ale mniejsza z tym. Wreszcie podekscytujemy świnią małpę do 14. I tak, i ognika. Ognik już miał. Dobra, idziemy do nowego miasta Tefter City, gdzie jest już lider Pokémon. I market. Ten koleś nas zaprowadzi do muzeum, a ten do tej sali. Więc wyjdźmy. Jej, jesteś trenerem, prawda? No. Brock szuka nowych wyzwań, chodź za mną. Okej, idę za tobą. No. Oj, nie przestrzelałem. A i ten nam wyparował. Ale porozmawiamy z dziewczynką. Clefairy przybyły z księżyca, tak głosi plotka. Naprawdę? A widzieliście, jak te kamienie księżycowe spadły na MT Moon. Aha. Clefairy. Rzadki gatunek w sumie w tej jaskini. Tylko raz udało mi się tam ją złapać, przepraszam. Dobra, zna ten potężny atak? Jeżeli tak, to... O rany! Opcje, znasz ten atak? Jest Metal Claw. Zmienimy sobie to na to, to na to i to na to. I git. No i zmieniamy. Metal Claw to potężny atak. Nie wiem, czy wspominałem w jakimś odcinku. No i naprawdę duża ta sala, a nie patrząc jak tam jest. Sala Pokemonów. Tefter. Lider Brock. Zwycięzcy Agent P. Orzesz ty, cwaniaku. Dobra, Porozmawialiśmy jeszcze z tym felkiem, który jest w każdej sali i nam doradzi. Hej, czy masz wielkie marzenia o Tak, mam. Chcę mieć willę. Ośmielasz się marzyć o zostaniu mistrzem Pokémon? Skąd ty wiesz? Nie jestem trenerem, ale mogę poradzić ci, jak wygrać. No to nadawaj. Zaprowadzę cię na szczyt. Dobra, świetnie, no to zaczynam. Pierwszy Pokémon do walki jest z lewej strony listy Pokémon. Ono nie gadaj. Zmieniając kolejność Pokémonów, możesz zdobyć przewagę. Spróbuj dopasować się do drużyny przeciwnika. Najpierw możemy go pominąć i iść piaskiem. Zatrzymaj się, mały. No czego chcesz? Brak ci tysiące lat śmietelnych, by wygrać z Brockiem. A jego podwładny. Harcerz Liam. Chciałby walczyć. Walczyć Liam wysłał Geodude. Geodude. Geodude to typ kamienny. No co o nim powiedzieć? To tak naprawdę głowa z dwoma rąkami. Ręcami, rąkami. Najczęściej jest w jaskiniach. No i bo tyle. Wymienić się nie można. Tylko w jednej jaskini nie jest, a nazwy nie powiem. Super. Wow. Sędziu. Dobra. Tak. Świnio małpa i zabij. Zabij. Umdli Sandshrew. To typ kamienno-ziemny. Ziemny. Więc dawaj. A więc to tylko ziemny? Sorki, to jest tylko ziemny Pokémon. Harcerz. Nie wiemy, czemu go przyjęli. On ma przecież ziemnego Pokemona. A jest sala, gdzie są ziemne Pokemony, więc idź stąd. No, tutaj najlepiej sobie poekspić, a nie tam na robalach. Kurczę. Ojej. Chata świetlne, nie wiesz, nie mierzą się. To dystans. Mhm. No i co masz do powiedzenia? Jesteś szczerzy, ale nie lepszy od Brock. A zakład? Witaj. A więc jesteś, nazywam się Brock. Jestem liderem sali Pester. Miło ci, jestem Rekin.
What? Przepraszam, coś się stało. Fraps mi wyłączył. Na szczęście się tam to nagrało. Więc kontynuujmy rozmowę z Brockiem. Moja kamienna siła, fuck. Moja kamienna... No kurde, kupię kable. Moja kamienna siła woli przejawia się nawet w walce. A moje nie wiem. <laughs> Nikt mi nie powiedział. Moje Pokemony są twarde jak kamień. I pełne są też determinacji. O nie gadaj. To już, no twarde to już wiem, no ale... Właśnie tak. Jak? Wszystkie moje Pokemony są kamienne! No nie gadaj! Chcesz wyzwać mnie wiedząc, że przegrać? Nie, chcę cię wyzwać, wiedząc, że wygram. To pewnie twój honor trenera każe ci wyzwać mnie na pojedynek. Wcale, że nie, po prostu chcę skończyć tę serię. Dobrze, więc pokaż, co potrafisz. Zgoda. Umiem żonglować. Żart. Ten Lider Brock chciałby walczyć. A tak, dobra. No, Geodude. O i tam, no kolesia było. No właśnie, kolesia było podejrzeć Pokemony. Nie można uciekać, <laughs> więc będą problemy. Ten... Jaką muzyczkę by tutaj stawić? Oj, przepraszam, też mikrofon. Jaką muzyczkę by sobie tutaj stawić? Sorry. Geodude, odpadasz. O, super! <laughs> Onix. Tak. Świnio małpa, to twoja szansa. Ja zawsze tutaj przegrywałem z Onixem, ale na drugi raz wygrywałem. O, super efektywne. Nawet nie wiedziałem. Gdybym... O nie, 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 nie. O, to super, to jest mniej to nie jest efektywnie. Jest, już mam na niego ten. Naprawdę nie wiedziałem. Karate. <laughs> O, to jest najłatwiejsza walka pod słońcem. Krótki ten odcinek. Zrobię dłuższy. O. Drugi Onix mdleje. Dość szybki, nie zdobył levela. Gracz pokonuje The Brock. <laughs> Haha! Nie doceniłem cię, więc przegrałem. Ja już na początku wiedziałem, że przegrasz.
Jako dowód twojego zwycięstwa wręczam ci tę oficjalną Boulder Badge. Jest! Dziękuję ci. Teraz będę... Co miał? Ligi... O, oj, sorry, nie skończyłeś. Ligi Pokémon. O, dzięki, Kolo. Już cię pamiętam. Już... Jaki on otrzymał butelkę od Boka. Jest, dziękuję ci. Samo posiadanie butelki zwiększa siłę twoich Pokémonów. To już wiem. No i nie wygadaj wszystkiego. Pozwala także na używanie ruchu Flash poza walką. No niektóre techniki są na poza walką. Na przykład Flash, Cud. Oczywiście twój Pokémon musi znać technikę Flash, by jej użyć. No nie gadaj. Ojej, a ty siak. No ale nie musiałem niczego korzystać. Zaczekaj, weź jeszcze to. O, dzięki, TM-a dostałem. TM to można nauczyć swojego Pokemona szybko. A to jest potężny atak, którego nie można się nauczyć. Czyli chodzi o Rock Tomb. Oj, przepraszam, no nie przyczynem. Używając TM uczysz zwartego weń ataku jednego z Pokemonów. Wszystkie TM-y są jednorazowe. Tak, a co nie powiedziałem o tym. Więc używając go ostrożnie, wybieraj Pokemony. Masz to jak w banku. Tak czy inaczej, TM zawiera Rock Tomb. To już powiedziałam. Rzuca głazami we wroga, obniżając prędkość. Pokazałeś nam to. No i koniec. W naszym świecie istnieje wiele rodzajów trenerów. To... Nie, bo tego nie wiem, co nie? Ty wydajesz się być jednym z bardziej utalentowanych. O, dziękuję ci. Pozwól więc coś ci poradzę. No co? Wybierz to sobie w Cerulean i zobacz, co potrafisz. Jej! I zobaczmy, co tutaj. Jej! Jak bardzo szybko to napisali. Ach, smak zwycięstwa. I wejdźmy do muzeum. Tak, tak, bilet 10 kosztuje 50 funtów. To za zdzierstwo. Czy masz ochotę wejść? Żegnamy. Ech, tutaj wejdziemy później. Przy okazji będzie tutaj cud do wykonania.
O, masz Nidorana. Mogę zobaczyć. Nidoran, siad. Bow, bow. Ta. Wyższy, najwyższy, wyższy i najmniejszy. No, Pokémon. Nasz Pokémon to Outsider. Jest wybredny i ciężki do opanowania. O, super. To jest Nidoran. Którego... A, dobra. Naprawdę nie wiedziałem. Szybko rośnie, ale może ignorować niedoświadczonych trenerów. To się wie. Ale gdyby mieli odznaki. Ja mam odznaki. Cześć, i zobaczymy naszą kartę trenera. O kurde. Tyruan będzie więcej informacji. Tutaj jest Felek, który nas prowadzi do tego. Jeszcze z nim pogadamy. Tutaj już nie będziemy wchodzić. O, witaj. Nie ma dużo poważnych terenów Pokémon. Wcale nie jest Brock. Wszyscy są łapaczami robaków. Wiesz, zwykłymi hobbystami. O nie, jeszcze ja przyszedłem. Ale Brock w pewnie jest zupełnie inny. Właśnie mam... O kurde. Właśnie mam odznakę. Jeszcze tutaj i kończymy. Oczywiście rozmawianie i wychodzimy. Kończymy w NTM. Pokemony rosnąc poznają nowe techniki. Oj, to już wiem. Ale niektórych ataków mogą je nauczyć tylko ludzie. Ojeju. Pokemon staje się łatwiejszy do łapania pod wpływem stanu. Sen, zaczucie, poparzenia, paraliż, wszystkie pomagają. A łapanie Pokemon nigdy nie jest pewne. No to prawda. Ucz się, dziadziuniu, od niego. Ucz się. Dobra, z nim pogadaliśmy, tą poradę chyba... Nie, a dobra, nieważne. Co ty tu robisz? No. Psst, czy wiesz, co robię? Nie. Rozpryskuję sobie by odgonić dzikie Pokemon z ogródka. O, tak, racja. Racja, to ciężka praca. Na początku myślałem, że on tam pracuje nad ogrodem. O, i sobie poszedł. Poczekam z kamieniny Pokémon z NTM. Proszę skontaktować się z policją, jeśli masz jakieś... O, dobra. Okej. O, profesorek? O, rekin. Witam. Świetnie, że cię znalazłem. Jestem pomocnikiem Oaka. Super. Mam już nam dużo.
pomocników Oaka. Nie mają imion, prawda? Co za się. Miałem ci to dostarczyć, więc proszę bardzo. Buty do biegania od pomocnika. Teraz fajne Nike od tych zwykłych butów. Tak, tak. No to ja wracam już do laboratorium. Nara. Okej. Pa, pa, pa. Nara, nara. Nara, no. Co koleś. O! Drogi Rekin. Oto para butów do biegania. Dla mojego wspaniałego podróżnika. Pamiętaj, że możemy na ciebie liczyć. Nie poddawaj się. Od mamy. O, a teraz ciśnijmy sobie P, czyli u mnie X. Jej, mam buciki, jej. O, ja zawsze zapominam. Ciągnąłem się niepotrzebnie walki. Przepraszam. Przepraszam. Próbuję się powstrzymać od tej spacji. A, i jeszcze mamy taką rośnie atak. Jak się czasami tego. Pamięta Jessie czy Janie tam było? Idź świnio małpa. A ja nie, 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 pociąg. Ojeju. Przepraszam. Znowu. Jeszcze za to... Kurde, nie torba. Na co ci torba? Spamujemy. Nie no, zmieniam Pokemona. Nie, bo tak nie wytrzyma, no. No i teraz co zrobisz? Wykończ go. Po co będziesz marnować PP? PowerPoint. HP. Heal Point. I tam coś. I MP. Mana Point, którego nie ma. Co za... Dobra, dzięki. Oho. Będziemy mieli w przyszłości rowerek. O kurde, draftu. I nie możemy biegać w budynkach. No ale tu jeszcze skończymy odcinek. W tym centrum Pokémon. Jest... Nie. O, zmień.
No to narka, z tej strony był rekin. No i miłych świąt, które nastąpią. No to nara. Z tej strony był rekin. I niepotrzebnie się powtarzam. Nara.